Cześć moi drodzy, ja Atreu z tej strony, filmik taki trochę niecodzienny, ja trochę większy. W tle sobie wisi Cassandra z Asasyna Odysei, tylko po to, żeby było jakieś takie tło trochę ruchome, jak sobie będę ruszał myszką. Bo chciałem pogadać trochę, poruszyć parę tematów, to nie będzie myślę długi film, parominutowy, ale bardzo bym chciał, żebyście obejrzeli do końca. No i skomentowali oczywiście, mam parę pytań do was, mianowicie jak wam się podoba kanał? Pytam, bo jak od jakiegoś czasu próbuję coś tu rozkręcić, trochę rozruszać po swojemu, żeby jakąś taką, nie powiedziałbym rzeszę, a to słowo się źle kojarzy, grupę fanów czy widzów stworzyć jakąś taką, która by oglądała te filmy moje. Właśnie pytanie do was. Podoba wam się to, co się dzieje na kanale, czy niekoniecznie? Czegoś jest za dużo, albo czy czegoś jest za mało? Czy coś poprawić, a może coś przeciwnie, jest coś ok, żeby się tego trzymać. Także taki ogólny feedback właśnie od was bym chciał usłyszeć. Jak się kanał w waszych oczach ma? Moich powiedziałbym, że no tak od 2016 roku założyłem ten kanał, mamy 2020, mam 2,5 tysiąca widzów. Szału nie ma. Szału nie ma, też nie robię żadnych takich clickbaitowych, czy to miniaturek, czy to kontentu ogólnie takiego. Także no nie dziwię się, że przyrost jest bardzo, bardzo mały. Także pytanie do was, czy coś jest właśnie dobrze, coś źle, czegoś za dużo, czy czegoś za mało. Czy coś zmienić, czy poprawić, czy coś zostawić. Jak wam się podoba też dobór gier na kanał, czy może chcielibyście zobaczyć jakąś konkretną grę. Czytam komentarze, może wielu z was się wydaje, że nie, ale czytam każde komentarze, co prawda nie odpisuję, bo czasem po prostu nie widzę sensu odpisywać, czy moja odpowiedź byłaby dość dziwna, ewentualnie bezsensowna, także po prostu pozostawiam komentarze same sobie, ale czytam wszystkie komentarze, też feedback pod filmami też czytam. No niemniej też chciałbym pod tym filmem poczytać wasze komentarze, jak wam się to wszystko widzi. A co do kanału, no cóż, mamy aktualnie dwie serie, chyba będę się trzymał tych dwóch serii właśnie na kanał. Myślę, że wrzucenie trzeciej byłoby... Wiem, że ludzie robią 3 serie w tydzień albo nawet 4. Niemniej mi jakoś wygodniej chyba dwie serie trzymać, weekend po dwa filmy też. Także na zmianę aktualnie leci Assassin, Syndykat i Wiedźmin 2, który się za chwilę kończy. Także pytanie też do was, co byście chcieli zamiast Wiedźmina 2 zobaczyć. Co do Asasynów, to jak wspominałem, może niektórzy z was nie słyszeli, ale kolejne Asasyny, właśnie Odyseja ta piękna i potem, znaczy wcześniej jeszcze Origins, potem Odyseja, potem Valhalla będą już na streamach. Także zapraszam was też na streamy, na mój twitchowy kanał Atreu PL, linki będziecie mieli w opisie. Streamuję w miarę regularnie, zacząłem streamować, także jest chyba śmiesznie i wesoło, mam nadzieję.
Taka jest kameralna dość grupa ludzi, także też można pogadać, czy ze mną, czy z innymi oglądającymi, także dość kameralnie, fajnie. Streamy są, jak mówię, codziennie, tam sobie 2, czasem 3 dni w tygodniu odpocząć, czy zrobić sobie małą przerwę. Niemniej zapraszam, jak ktoś by chciał pooglądać inne gry niż na kanale. Niemniej, jak mówiłem, na kolejne te 3 asasyny będą już tylko na streamach, na kanał będę wrzucał zapisy. No jakby ktoś chciał być na bieżąco, to zapraszam na streamy, bo zapisy będą wrzucane czy tydzień, czy 2 tygodnie poza nagraniem, to jeszcze będę sobie ustalał. No, odcinki będą już wtedy godzinne z tych asasynów, bo to dość, dość spore gry. <clears throat> Także tak. Zapraszam na streamy, linki w opisie. A co do kanału, to ktoś kiedyś napisał ostatnio jakiś komentarz, że w sumie to taki trochę Sarge się drugi robi. Bardzo miło Sarge'a, lubię Sarge'a, oglądam. Link do kanału tegoż youtubera też wam zamieszczę, SargeThePlayer. Bardzo fajne, jak dla mnie, przynajmniej serię prowadzi. Ukazując tak w miarę całe gry, bez żadnych tam cięć, czy jakichś przeskoków czasowych, czy coś w tym stylu. Także polecam, wrzucę wam link w opisie. Już od kilku dobrych lat robi te filmy, także to jest już kawał twórcy, powiem wam. Także polecam, polecam. Ktoś powiedział też właśnie, że trochę jak Sarge, tam zaczęło się coś palić. Także no, dziękuję. Jako komplement to odbieram. Może kiedyś się uda zbudować te parę tysięcy filmów. Aktualnie chyba jest ponad, no, na kanale mam parę tysięcy filmów, kurde. To jest dużo filmów. To jest dużo filmów. To jeszcze są 4 lata kanału. To jest, kurde, szmat czasu. Szmat czasu. Chyba będę to chyba dalej robił, tak mi się wydaje, bo bardzo, bardzo podoba mi się to. Czuję, że może komuś sprawię trochę radochy tymi filmami. Ja też sobie trochę radochy daję właśnie kręcąc te filmy, czy nagrywając, czy live robiąc. Także mi też to sprawia wielką przyjemność. Także filmy będą, chyba że by się naprawdę złego stało, to już na pewno wam powiem, że zamykam, czy zawieszam, czy coś takiego. To się nie możecie martwić, na razie kanał ma się dobrze. To, że ogląda mało osób odcinki, no trudno, trudno. Takie życie, nie każdy musi być Sarge'em, <laughs> nie każdy musi być jakimś takim znanym youtuberem, czasem są mali niszowi. Tak to powiem ładnie. Także cóż, liczę na feedback, jak wam się podoba, co zmienić, co zostawić, co dodać.
Czyli czy jakieś gry, może jakiś inny rodzaj gier, czy inny rodzaj może kręcenia tych materiałów, czy więcej ciąć, czy mniej ciąć. Ja bym bardziej osobiście przed jak najmniejszą ilością cięć, robić, kiedy naprawdę są potrzebne, kiedy mamy jakiś naprawdę nudny backtracking, czy nie wiem, czy trzeba zebrać 3000 sztuk drzewa, a to trwa 3 godziny i żeby tego nie robić tego 6 odcinków, to sobie poza nagraniem, czy jakieś cięcia. To takie tak, ale ogólnie jeśli chodzi tutaj o przemierzanie świata, czy o fabułę, no to już ja bym tutaj ciął jak mniej, najmniej. Wiem, że w Syndykacie było parę odcinków, gdzie przemierzałem świat, Londyn i trochę pociąłem. No ale już stwierdziłem, że ile razy można po tych samych dachach chodzić, prawda? No niemniej liczę na waszą opinię, też na wasz feedback. Gdzieś tam z tyłu głowy patronat siedzi, patronate, ale to już naprawdę, to już jest, nie, to już tak siedzi w głowie i po prostu co jakiś czas wyskakuje, że a może by założyć, tylko to chyba nie bardzo ma sens, jeśli chodzi o wielkość kanału, czy content, bo naprawdę trzeba już coś konkretnego robić, żeby tutaj ciągnąć od widzów taką kasę w postaci abonamentu. Z tym, że jeśli kiedykolwiek jeszcze bym zrobił coś takiego jak Patronite, czy coś w tym stylu, to na pewno nie będzie tak, że ten, kto zapłaci więcej, dostanie jakiś ekstra materiał. To nie, na to nie będzie jakby mojej zgody. Wszyscy będą mieli to samo, niezależnie kto płaci, co płaci 100 czy 5 złotych. No ale jak mówiłem, to już daleka droga. O ile w ogóle kiedykolwiek na drogę wstąpię, nie wiem, co o tym sądzicie, ale mówię, na razie siedzi z tyłu głowy i siedzi. Też wiem, że będę musiał trochę sprzętu wymienić. Ostatnio kupiłem sobie chłodnicę, także to jest trochę jest chłodniej na procesorze, ale RAM widzę się piecze. Jak ktoś oglądał Bannerlorda, to wie, że trochę RAM się zapiekał, trochę dyski się zapiekały, ale jest ok. Na razie, po drobnych reinstalacjach czy zmianie jakości co do rozgrywki. No ale cóż, plany na przyszłość są takie, że na razie zostaję przy tej mojej dwuodcinkowej, czy może raczej dwuseriowemu tutaj plan na dwie serie naraz, plus live'y. Obstawiam, że live'y mogą zniknąć w lato, z uwagi na fakt, że no tutaj, gdzie ja nagrywam, mam taki mały pokój, jest dość ciepło, powiem wam, jest dość ciepło. Ten procek się grzeje do 70 stopni, mimo że to chłodzenie, a już jak już naprawdę mieli ostro, to jest 70 stopni max, to mimo że to chłodzenie jest już, chłodzenie jest I ten IO i w ogóle tutaj to jest tak gorąco tutaj czasem w lato, że naprawdę będę musiał albo przykręcić live'y i będą naprawdę już wtedy bardzo rzadko, po prostu nie wyrobię tutaj siedzieć. To może brzmi głupio, ale po prostu jest strasznie gorąco. To jest, też nie ma żadnej klimatyzacji czy coś, okno otworzę, to niewiele daje, także ja będę musiał przykręcić live'y wtedy w lato, najprawdopodobniej. Odcinki będą się pojawiały, bo to też nie problem nagrać, usiąść godzinę czy coś, czy nagrać, to się będzie po prostu wrzucać, ja <laughs> pójdę gdzie indziej. Ale mówię, live'y będą najprawdopodobniej w lato przykręcone do naprawdę takiego minimum. Znaczy to zależy od pogody, jak będzie piekło po 35 stopni, to na pewno live'ów nie będzie, bo osobiście mówię, nie wyrobię w tym pomieszczeniu tutaj, żeby siedzieć 2 godziny przy tym komputerze, on się nagrzewa, nagrzewa powietrze dookoła, powietrze dookoła nagrzewa ten procesor i to jest tak w kółko i w kółko. Także co w przypadku właśnie też, no mówię, tych wysokich temperatur, to przykręcę dość mocno live'y, a na razie są w miarę regularnie, mówię, te 2-3 dni w tygodniu sobie robię przerwy. No i próbuję budować coś swojego. Dajcie znać, co o tym sądzicie, jak się to moje budowanie udaje, czy się może kompletnie nie udaje. Co sądzicie o kanale, o tym, co zmienić, co dodać, jak mówiłem już ze 3 czy 4 razy, o tym Patronie tak wspomnę jeszcze, chociaż mówię, nie będę go jeszcze na pewno odpalał, jak już od razu jakoś, nie, nie, nie. To już muszę to dogłębniej, bardzo mocno przemyśleć i też zasięgnąć waszej opinii. Streamy są, zapraszam na streamy, link w opisie będzie. No i cóż, mamy 10 minut, to jest chyba dobry, dobry czas. Dobry czas odcinka takiego informacyjnego. Dajcie znać, co o tym sądzicie właśnie. No i cóż, ja wam życzę wszystkiego, wszystkiego dobrego. Dobrego dnia wam życzę. Zapraszam na kanał, na odcinki, na Twitcha. No i to byłoby tyle. Dzięki i na razie.